Siemano, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy kolejny weekendzik, kolejne eventy. W tym tygodniu w piątek w ogóle wystartował nowy międzynarodowy świat, ale czterdziesty dziewiąty, więc no nic ciekawego.
Nie wiem, czy wiesz, ale w ten weekend czeka na ciebie coś specjalnego. Nie ode mnie oczywiście, ale i tak radzę to sprawdzić.
A jakie mamy eventy za to? Na grzybki, sterylne sedesy z pupilami i epickie szaleństwo zakupowe, czyli epiki ogólnie w sklepie.
Wypij piwo i ruszaj w drogę. Następne zadanie czeka.
No okej, no to zacznijmy sobie od kibla, bo tutaj akurat jeden epik mam. Skąd ja go mam? Mm, szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, ale epik to epik, także wrzucam i plus sto dostałem tutaj właśnie do tej aury, znaczy plus sto do many, za któ-, z której mamy aurę, tak, w ten sposób.
Dobry wieczór.
E, I ogólnie jak robiłem wczoraj questy, to mi się nazbierało parę itemków, także warto tutaj sobie porozmontowywać.
Co?
E, najlepiej te najtańsze, te mamy do kociołka, te to można wrzucić. To też do kociołka. E, a to... nie, to chciałem też rozmontować. I tutaj broń do Kunegundy, taka w miarę spoko mi się trafiła. E, tylko się zastanawiam, czy ją podmienić, czy czekać na jeszcze coś lepszego. Tutaj mamy w sumie zręczność. E, no i tyle, tyle dobrze z tą bronią, że jest pod zręczność, a nie wytrzymałość. I jeszcze ma osiemnaście procent od błyskawic. Także chyba sobie podmienię, bo porównując tutaj obrażenia już mam więcej bez klejnotu. Także raczej to zamienię. Ale jeszcze poczekam do końca, e, tego eventu, bo chyba po trzy paski będę robił, e, bo po prostu przez to, że jest tutaj więcej grzybów podczas zadań, no to jakoś to się tam zwraca.
Szukasz zadania? Dobry wieczór. Witaj.
Więc chyba po prostu, e, sobie zrobię później, zobaczę, czy coś jeszcze w międzyczasie nie wleci. No przykładowo tutaj mamy broń dwa tysiące trzydzieści cztery średnie obrażenia, więc jest to troszkę więcej. Także ją sobie kupię i sprawdzimy. Co do średnich, tutaj możemy mieć przykładowo dwa tysiące czterdzieści trzy. Także no idzie znaleźć coś jeszcze lepszego. E, teraz lochów jakoś nie będziemy robić, więc po prostu no myślę, że warto jeszcze chwilę poczekać. Bo ogólnie puściłem kopalnię klejnotów na kolejny poziom, a klejnotów dużo nie zostało. Klejnoty zostały trzy czarne, jeden, jeden na wytrzymałość. No i tutaj właśnie trzymam najcenniejsze rzeczy w ogóle. Zastanowicie się, czemu tu jest jakaś kupa. A to nie jest byle jaka kupa, to jest kupa, e, prestiżowa. E, a dlaczego kupa prestiżowa? No dlatego, e, że jest warta aż dwadzieścia milionów dzisiaj. Także no nie wiem, ale ja myślę, że to jest jeden z lepszych, cenniejszych itemków, nie?
Dobry wieczór. Dobry.
Także od razu, jak już do tego doszedłem, to chodźmy sobie zarobić. Historyczna chwila, wrzucamy kupę do kociołka i cyk, plus dwadzieścia milionów. Tak się właśnie zarabia pieniądze, jakby ktoś nie wiedział. No i dobra, resztę też sobie od razu wrzucimy.
No i poszło. Ym, co ja tutaj chciałem? Aha, sobie na dole ustawiam najdroższe przedmioty, więc tak się będę tego trzymał. Dobra, na razie zostawmy tak. No i w ciągu dnia pewnie potem jeszcze się coś tam uzbiera, więc to rozmontuję sobie czy coś. Także tak to wygląda. Tyle jak chodzi o kupę. No i dobra, zagrajmy sobie tutaj z ziomkiem. Dzisiaj jest coś podwójnie czy coś? Chyba nie. Chyba nie. Mm, nie, nie, nie. Dzisiaj nie ma. U hazardzisty. Dobra, seta mam pod walkę, więc git. Dajcie mi tu berserka, pyk zrobiony. U, no zarządcę dawno nie wchodziłem, tak teraz mi się przypomniało. I w zasadzie już mam dwa razy, znaczy no więcej niż tutaj, więc mógłbym zresetować tak naprawdę. Um, ale jeszcze poczekam, może później. Dobra, w zbrojowni nic więcej nie ma. W gabinecie magii dzisiaj, dzisiaj sobie parę potek kupiłem. E, także je od razu wypiłem, bo miałem pusto. Nieśmiertelka się niestety skończyła, to jest trochę lipa. Ale za tydzień jakoś będzie w kalendarzu kolejna e, i wtedy najwyżej zamienimy Kunegundzie broń i wtedy coś z lochami popróbujemy. Może da radę wtedy. E, I tutaj jak kupowałem te potki, to się odsłonił taki właśnie pierścień. Czy jest zły? No zły nie jest, nie? No tyle, że nie ma tego slota <laughs> i kosztuje piętnaście grzybów, więc czy jest zły, to można ocenić samemu. Jak się ma pełno grzybów, to na pewno nie jest zły, ale tak to wiecie. No i tutaj mamy ogólnie nic ciekawego. Strefa mroku tutaj do zrobienia, no może padnie za ten tydzień, popróbujemy. Dalej sobie karmimy tego, dzisiaj potężne karmienie też, bo można aż dziewięć razy nakarmić, więc tych jedzonek się trochę pozbędę. Także w razie co wa- warto trzymać te jedzonka, bo właśnie trafi się taki weekend i przez trzy dni możecie dwadzieścia siedem razy łącznie nakarmić i to po prostu pójdzie, nie? Codziennie i tak trzy można, więc jakoś to tam się rozejdzie. Portal to też jeszcze trochę. O, i dzisiaj mamy dwusetny poziom na wężu. Dalej nie można oczywiście. I ten jest na urodziny, a ten jest Astero Strefa Mroku. To ten chyba, chyba jeszcze mi brakuje do tego. Więc raczej będę karmił tego. Zaraz sobie spojrzę, jak ten Asteros wygląda. Ale no. Bo tutaj to wiadomo, tego niedługo. Tutaj mam co karmić, tutaj też. Portal to też w zasadzie no niedługo można powiedzieć. No a co do portalu, to właśnie wczoraj udało mi się pokonać, pokonać poprzedniego przeciwnika. Zajęło mi to jeszcze parę dni od poprzedniego odcinka. Ostatnio nawet chyba dziewięć procent zbiłem, więc no na minus można powiedzieć, ten jeden procent. Ale fajne podejście siadło właśnie wczoraj i udało się skończyć przeciwnika. Także więcej H P plus jeden procent.
Dobra, i tutaj chyba z osiem procent może walnąłem. dziesięć, no okej, no to i tak akurat bez różnicy, bo poniżej dziesięciu to tam wiadomo. Okej, Asteros osiemnaście na dwadzieścia. Myślałem, że trochę więcej mi brakuje. E, także no nie jest aż tak źle, jak myślałem. Co prawda z nimi szans pewnie nie mam za bardzo. Także dzisiaj na spokojnie tornado jedno podejście. Także wejdźmy sobie, kliknijmy tutaj, pożeracz dusz dzisiaj. Okej, no i siadło. I temek za dziesięć milionów kolejny, także będzie czekał na swoją kolej. Właśnie fajny jest event, e, Wiedźmy, bo można sobie sporo zarobić, jak się ma pełno takich itemków po dziesięć milionów. Jak przykładowo nasza prestiżowa kupa z dzisiaj. Także polecam ogólnie zostawiać tego typu rzeczy. No i w twierdzy, jak mówiłem, teraz puściłem kopalnię klejnotów. E, I za ile? Za dwanaście dni to będziemy mieć czerwiec już. To nie wiem, możliwe, że puszczę jeszcze na kolejny poziom. E, zależy, zobaczymy jak tam, czy będzie już wiadomo jak tam urodziny Shakesa. Jak eventy, bo myślę, że na urodziny zrobią wszystkie eventy. Czy tam więcej po prostu eventów i może być wtedy po prostu event z klejnotami, wtedy warto też pokopać. A ogólnie to najlepiej właśnie dobić sobie tą kopalnię do dwudziestego piątego poziomu, bo jak się buduje powyżej, to można i, i ją ulepszać i kopać klejnoty, więc to jest spoko. Okej, i tutaj zrobione. Wehikuł chyba też wczoraj odbierałem, bo już się zbliżał do pełnego. No, także to się buduje, tutaj się wszystko robi elegancko. A, jeszcze gildia. Ulepszenia, nie? Tylko tutaj. E, no dobra, no póki co dalej będziemy ulepszać tego pupila. Póki grzybów starczy. Umawialiśmy się, że ten, że jedno ulepszenie na odcinek, także tak robimy. E, no i tyle. Najwyżej nie będzie odcinków. Jeden prosty sposób. No, tutaj za dużo nie zrobiliśmy i tak. No, no bywa, bywa. W ogóle ile z tych poziomów hydry? Nie wiem, czy nie trzynaście. Ale to daje dosyć fajnego expa do tych tutaj questów. Pobij przeciwnika gołymi ręka, rękami. sześć milionów. Dobra, jak nie zapomnę za cztery minuty, więc mogę zapomnieć, bo to jest bardzo daleko. No to wtedy to zrobię, jak nie, to nie.
Dobry wieczór.
No i dobra, i na koniec A B W W zakręcimy sobie. Czy coś fajnego? Grzyby? O, grzyby, proszę bardzo. To się nam zwróciło za pupila i mamy połowę do kolejnego ulepszenia. No dobra, także dzisiaj będziemy kończyli. No i tyle.